No siema, dzisiaj zagramy sobie w grę Turmoil. Wcześniej jakby na, chciałem to nagrać, to było parę dni temu i ciągle wchodziłem i ciągle mi kursor znikał, a dzisiaj nie znika, więc pomyślałem, że nagram. Wiem już, o co chodzi. Jakby ja nic nie grałem, tylko samouczek przeszłem, bo nie miałem kursora, więc to będzie tak jakby pierwsza rundka. Kupiłem sobie jakieś tam tu działkę czy coś tam i zaczniemy grać, zobaczymy. Okej. O, jest nowa ta. Damy sobie D i to jest dobra. Ten dzik powinien znaleźć ropę. Dam dwóch, może będą dwie. Bo nie wiem, jak to działa, czy jest jedna, czy jak to działa. A raczej powinno być dwa. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Tutaj powinna być gdzieś ropa. Zauważyłem w ogóle też, że pod X się robi szybciej. Dam konia i od razu będę sprzedawał, bo koń jakby bierze ropę i ten. Dobra. Dam jeszcze jednego od razu. No skróty zauważyłem, jak się robi, to używam skrótów. Bo jak się najedzie, to piszę tu skrót R, tu S, tu W, tu D. Damy sobie może jeszcze jednego. Jeszcze jednego zobaczymy, czy są jeszcze gdzieś ropy. Co to wyciek? Wycieka ci ropa. Napraw to, kupując nowe wozy, bo... Okej. Nie wiem, ile tych rop będzie. Nie ma w ogóle już. Dobra, damy sobie to. Bo chyba oni mają zasięg taki. Może niżej nie widzą. Poszukamy sobie. Jest! Dobra, czyli oni mają jakiś zasięg wyznaczony. Bo to zielone to jest zasięg, okej. Przyspieszymy sobie czas.
Nie wiem, poczekamy, bo widzę, że cena spada. Niech trochę wzrośnie. Teraz oni będą automatycznie tu dawać, okej. Ostatni miesiąc, to co ja mam sprzedać to? Nie wiem. I tu jeszcze była ropa, czyli tak, że oni mają jakiś wyznaczony zasięg. Zysk cztery tysiące. Największy mam, okej. Miło was poznać. Nazywam się Edward i jestem majsterkowiczem. Lubię eksperymentować z, rzeca-, z rzeczami, które pomogą ci znaleźć ropę. Nie zapomnij sprawdzić moich wynalazków, okej. Co jest w fabryce? Szerokość. A że rura będzie... O, i wtedy pewnie będzie szybciej. To kupimy. Na pewno. Jak to działa? O, spoko. Dobra. Ratusz. Aukcję i tutaj sobie kupimy. Ty chyba nie mogę. Tak, wydobyć to już, okej, start. Idziemy tutaj. Dobra, i idziemy kopać. Okej. Dajemy ludzi. O, jest. Dobra, wydobywamy ropę i sprzedajemy od razu ją tu. Dam dwa wozy, żeby było szybciej. Dobra, i lecimy. Trzecie to. Bo już mamy hajs i teraz wóz. I trzy wozy lecą tu. Jak drogo! Dobrze. Tu jest jeszcze drożej, tu teraz. Ile hajsu? Tutaj jeszcze nie wziąłem. Wyżej jest dobra. Dawamy, dajemy jeszcze jednego. Zobaczymy, czy jest jeszcze jedna ta. Dam zbiornik, bo cena opada. Jest! O, tutaj postawiłem to. Podłączę sobie tu. Właśnie kupiłem poszerzenie rury, to co? A, klikam i się poszerza, okej.
Poszerzę sobie wszystko, bo wtedy ropa raczej będzie szybciej leciała. Wyciek może być, więc sprzedajmy. Nie wiem, czy ja to za stracę hajs za wyciek. Dużo was niech będzie, o. Będziemy ostatni miesiąc, to już chyba trzeba sprzedawać. Nie wiem, czy tu jeszcze nie będzie czegoś, czego oni by nie wykryli. O, jest, dobra. tysiąc osiemset. Wyciek! Dużo tracę przez wyciek, czy nie mogę. Okej. Mhm. Przeczytam. Witaj. Nazywam się Trener Nor. Dbam o konie, aby były one zdrowe i gotowe do pracy. Wpadnij do moich stajni, a może uda nam się pomóc sobie nawzajem. Okej. Spoko. A zobaczymy, co on ma. O! To się przyda. Teraz trzeba coś kupić. Hmm. To. Dobra, kupione. Lecimy. Teraz nie może być wycieku. Stawiam sobie trzech tych. Tu jest ropa, zobaczymy. O dobra, jest. I sprzedajemy tutaj. Dajemy od razu dwa, tutaj dajemy. Za tam. Kolejnego damy i wszystkie niech lecą tam. Nie mam hajsu już. Dobra, mam. Zobaczmy, gdzie ta ropa. Cyk, dobra, mamy ropę kolejną. Teraz dajemy kolejny wóz. I sprzedajemy wszystko.
Tu jest drożej, to teraz tu sprzedajemy. Damy sobie już silos na potem, żeby był już. I dajemy kolejnego człowieka. Ej, będę mówić na niego Dawid, bo pod D się klika, no to będzie Dawid. Dawidzie, szukaj rzeczy. I znalazł Dawid. Dobra, tu jest. Zbieramy. Poszerzymy tutaj rurę, bo tu jest chyba duże złoże. I nie sprzedajemy, bo jest dość tanio. I sprzedajemy tu, bo tu się robi duża cena. Dajemy sobie kolejne wozy. Powyżej złotówki myślę, że będę sprzedawać. I to będzie git cena. Zobaczymy, damy kolejnego Dawida. No bo ja już trzeba sprzedawać, bo ostatni miesiąc. Dawid znalazł złoże. Idealnie. Lecimy. Dużo wozów. Sprzedajemy. Ile hajsu? osiem tysięcy. Najwięcej dla wszystkich ludzi. Cześć, witam w moim barze. Rozgość się i zapoznaj się z innymi. Mogą oni mieć dla ciebie kilka ciekawych ofert, okej. Mhm. O! Git. To też. A tego na razie nie. A no, jeszcze trzeba kupić. Dobra. Tutaj. I cyk. Sprzedane. Dobra. Dawid. I co, to ja do grudnia. No. Okej.
Tu sprzedajemy wozy. Teraz tu. Dobra, kolejne dwa wozy. Sprzedawać dalej, potrzebuję hajs. O. Kolejny wóz. I wszystko sprzedajemy. Bo na początek potrzebujemy gotówkę i teraz niech odkładają. Trochę wzrośnie. Dobra, i myślę, że znowu możemy sprzedawać. Bo mówię, cenę jakby na początku trzeba hajs mieć. Nie no, zablokowałem przypadkiem. Dobra, Dawid. Tu jest, dajemy sobie. Dobra, a jak tam to powiększyliśmy, to to też wszystko powiększymy. Tu jest drożej, tu sprzedawajcie. Dobra, damy kolejnego Dawida. Niech coś znajdzie. Znalazł. Dobra, mamy. Powiększamy. Tutaj ja w ogóle nie sprzedajemy, cena jest mała. Kolejny zbiornik. I sprzedajemy. Dawajcie kolejnego Dawida. I już nie sprzedajemy. Kolejną ropę znalazł. Gdzieś tutaj jest, dobra. Ale tu jest drogo, dawajcie sprzedawać. Dobra, już nie sprzedajemy. Przydałby się kolejny zbiornik. O, tutaj jest miejsce, dobra. I sprzedajemy znowu. Ale leci hajs, dobra, dajemy kolejnego Dawida. Niech czegoś poszuka, dobra. Cena już jest dość mała. Gdzie znaleźć? Tu znalazłeś. Gdzie to jest? Głęboko. Albo bardzo nisko. Nie ma już nigdzie ropy.
Gdzie ty to masz, typie? Dawid, czy ty mnie nie oszukałeś? Ej, nie, no nie ma tego. Sprzedawać, dawać. To ja tu. Ostatni miesiąc. Tak, do grudnia to ja. Ale wszystkie ko... Ile tego jest? O kurde, jak drogo. Nie ile tego jest, tylko jak drogo. Gdzie to? Tu było. I tu, ale dobra, dużo zarobiliśmy, dwadzieścia tysięcy. Nieco siwa, najwięcej ze wszystkich. Ej, widzowie, znowu mi myszka zniknęła. Dobra, zobaczymy, wyjdę i wejdę z gry i zobaczymy, czy się naprawi. Ej, widzowie, znowu nie działa ten. Ale mam nadzieję, że damy sobie radę bez tego kursora. Spróbujemy. Myślę, że... Albo zobaczę, wyjdę jeszcze raz i wejdę, zobaczymy, co będzie. I widzowie, tak wchodziłem, wychodziłem, wchodziłem, wychodziłem. Tak z, nie wiem, z, z siedem razy może i w końcu zaczęło działać. Dobra, widzowie, po którymś razie kursor znowu się pojawił. Ja chyba wiem, czemu on znikał i czemu teraz nie zniknął. Znikał, ja to mam na Epic Gamesie i mi wyskakiwało takie okienko, że mam do, że znajomi mi ten, różne inne rzeczy. I po prostu to znikało w tym momencie. A teraz, jak odpaliłem grę, to w tym momencie też odpaliłem Epic Gamesa i tam napisałem wszystko i ten. Wy, kliknąłem Alt F cztery na Epic Gamesie i przeszłem tu i jakby kursor działał. Nie zniknął. I tu się nic nie wyświetliło, więc spoko. Teraz tak, mamy trzydzieści tysięcy w fabryce, co to jest? Jeszcze większe? A to chyba nie jest potrzebne. Rozmiar. A, że będę mógł powiększyć. Ja to nie wiem, to na razie nie jest chyba potrzebne jakoś. Salon. Co, może dość niskich cen, rzucimy trochę, a cena w przyszłym roku nigdy nie spadnie poniżej. Czy ja to tak chcę? Nie, chyba nie. Warsztat. Głębokość. Jeszcze to wtedy wszystko będą widzieć. Nie wiem, czy ja potrzebuję to już. Dobra, to... Dobra, to może kupimy, ale ja zobaczę, co tu jest. Bo ja tu już w sumie potrzebam stajnia. Licznik.
Nie wiem, czy ja to potrzebuję. Chyba tego nie potrzebuję. Rozmiar. Wielkość stada. Dobra, no chyba jak na teraz najlepszą opcją będzie według mnie prędkość ich. Dobra, jeszcze mam dwadzieścia dwa tysiące. Bo co to jest? Porady burmistrza. Pamiętaj, aby zawsze wiedzieć sam. Okej. Okay. Jest po angielsku, <laughs> więc nie rozumiem. Rury nie muszą docierać do dna złoża, to wiem. Ropa jest pompowana tak szybko, jak to pozwala największa rura. Pewnie, że wszystkie są okej. Okej. Trzymaj bonus w wysokości tysiąca dolarów za wydobycie całego... O! Dobra. Pamiętaj, aby zawsze wejść do salonu. Okej. Dobra. Czy my coś jeszcze chcemy? Coś, czy coś ewentualnie można kupić? Zastanawiam się tak jeszcze nad tym. Może to kupimy. Czy nie wiem. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. I potem kupimy aukcję te, terenu. Start. Gdzie kupić? Tu będzie chyba duży numerek, bo to są duże. Nie wiem w ogóle, co numerki robią, ale pójdę tu. I po co ona tyle hajsu tam daje? A to są chyba boty, no w sumie raczej to są boty. Chociaż widziałem, da się w parę osób zagrać, więc dajcie znać, bo jeśli Play, Play się zgodzi, to ten, to będzie można nagrać z Playem. Jeśli pobierze też. I wozy, i tutaj. Sprzedajemy, potrzebujemy do, dużo gotówki. Dobra, tu już nie, to ja dałem zbiornik. Na zbiornika mi to wlewać. Dobra, tutaj jest, to tu postawimy, tu.
Ty masz tu kolejne? A tu jeszcze jest ropa, to potrzeba. Dobra, sprzedajcie. Chociaż tu, tu dawać, tu dobra. Tu jest dużo. Wyciek, dawać konie. Nie może być wycieku. Jak tam jest drogo, dawać więcej koni, szybciej to sprzedawać, bo zaraz stanieje. Tu jest ropa, to sobie od razu te rury też powiększymy. Tu powiększymy, bo tu to jest duże złoże, jak tak patrzę. Tutaj też jest jakieś kolejne. Też jest duże, to sobie też rury powiększymy. Dobra, już nie sprzedawać. Uzbieramy sobie trochę tej ropy. Bo na razie ceny nie są jakoś okaźne. Dawid. Znalazłeś tu coś, okej. Na jakie to jest głębokość? Sprzedawać! Nie może być wyciek. Bo stracimy hajs. O, bo ja... To nie wiem, czy jest jakieś ultra duże złoże ropy. Wygląda na całkiem spore, więc powiększymy. Dawać kolejnego Dawida. Tu sprzedawać teraz. Więcej wozów. Dobra, znalazł Dawid. To są dwa różne złoża? Czy jeden po prostu? Dwa różne! Okej, myślałem, że to chodzi o to samo. Nie wiem, tu coś jest? Nie wiem, czy ja to powinienem takie długie robić. Dobra, jest tutaj. Nie sprzedawajcie już. To musi najpierw z tego wypompować, potem z tamtego będzie pompowało, okej. Dobra, sprzedajmy trochę tego. Dobra, na tyle. Tutaj jest bardziej okazyjna cena, tu sprzedawać. O, to jest giga okazyjna cena. Sprzedamy od razu wszystko. Jak jest taka cena, dobra, teraz sobie chwilę poczekamy i pozbieramy. Może być jeszcze ropa, więc damy Dawida. Ostatni miesiąc. Będzie trzeba sprzedać. Tanio jest, ale dobra.
Dawid znalazł jeszcze jedno złoże, gdzie to jest tu. Dwa złoża, aby ze trzy. Ale i tak myślę, że dużo wydobyliśmy. dwadzieścia tysięcy zysku. Najwięcej ze wszystkich. Eee, to chyba będzie na tyle z tego filmu. Dajcie znać, czy chcecie więcej filmów z tej gry. Jeśli chcecie, to dajcie suba, łapkę, hashtag chcemy. Drugi raz mówię hashtag chcemy. Albo w poprzednim, albo w następnym filmie, bo nie wiem, kiedy to wrzucę. To samo powiedziałem. No i pa.